Witaj. Jeśli stawiasz na własny rozwój osobisty, ale nie masz takich wyników finansowych, jakie byś chciał, aby godnie żyć, to mam dla Ciebie rozwiązanie. Kiedy usłyszysz ode mnie dołącz do mnie w Oriflame, to z całą pewnością masz już swoje przekonania na ten temat. I to jest w porządku, ale jestem pewna, że nie wiesz wszystkiego. Zarabiając na marży, odsprzedając swoje produkty, które kupisz w Oriflame, można dorobić dwieście, pięćset złotych co trzy tygodnie. I to już jest coś, ale budując swój zespół, można zarobić naprawdę duże pieniądze. To wymaga jednak trochę chęci, zaangażowania i doszkalania się. Dlatego my spotykamy się na webinarach na Zoomie. Nawet jeśli jesteś nadal sceptykiem, obejrzyj film, który Ci podlinkuję, a kiedy zrozumiesz, o co chodzi, załóż konto. Pod tym nagraniem znajdziesz link do rejestracji. Zrób pierwszy krok, a zyskasz szansę na zmiany, które poprawią jakość i poziom Twojego życia. Zrób to dla siebie, nie dla mnie.